Cześć. Witajcie, zaczynamy naszą podróż. Wyspa Kociej Mgły. Część pierwsza. Kotofag Lucia pochodziła z Wyspy Kociej Mgły. Wyspa unosiła się na wodach Mlecznego Oceanu. Ulubionym drzewem każdego kotofaga było drzewo dzikiej krwi rosnące w samym sercu wyspy. Drzewo to w swoich sokach miało ukryte marzenia. Marzenia bez ograniczeń, śmiałe i pełne odwagi. Lucia jako arcykapłanka wyspy mogła obficie korzystać z darów. Mrr. Głośne, wibracyjne mruczenie rozchodziło się po wyspie. Gdy przychodziła, wdrapywała się na sam szczyt i wygrzewała w promieniach słońca. Najczęściej jednak odwiedzała miękkie drzewa. Na wyspie Kociej Mgły przyroda zachowywała się inaczej niż w normalnym świecie. Nie jesienią, lecz wiosną. Miękkie drzewa zamiast liści zrzucały sierść. Stąd druga popularna nazwa wśród kotofagów. Drzewo miękkiej sierści. Latem miękkie drzewa zamiast owoców rodziły kłębuszki różnokolorowej wełny. Kłębki miały kształt owoców. Kotofagi uwielbiały letnią porą chronić się przed słońcem w cieniu miękkich drzew. Czasami kolorowe sploty spadały na ziemię, stając się tym samym niezwykłą i fascynującą zabawką dla mieszkańców wyspy. A co ciekawe, co piąty spadający kołtun wydawał dźwięki podobne do mruczenia i rozbłyskiwał iskierkami, wyzwalając w kotofagach chęć szalonej zabawy. Raz na 5 lat miękkie drzewa wydawały na świat drapieżne ziarno. Kolczasta kulka wyłaniała się z niebieskiej nici. Na pierwszy rzut oka wyglądała jak splątany kołtun. Jednak pod wpływem silnych podmuchów wiatru, a tu ich nie brakowało, niebieskie nici jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki rozplątywały się, zostawiając błękitne smugi na gałęziach drzew. Kolczasta kulka, bo tym w istocie było osławione drapieżne ziarno, spadała na ziemię. Przez pierwsze 3 dni leżała nieruchomo, jakby szykując się, zbierając siły na swój niezwykły występ. Po 3 dniach można było usłyszeć cichutkie szemranie, coś na kształt szumu strumienia. Powietrze zaczynało drżeć od dźwięków płynących z drapieżnego ziarna. Dźwięki. Czy to na pewno były dźwięki i czy były takie same dla każdego? Otóż nie. Drapieżne ziarno, ogrzane przez słońce, obmyte przez deszcz, otulone wiatrem, wygodnie usadowione na mięciutkiej ziemi wprawiało w drgania swoje kolczaste ciałko. Z każdego kolca płynęła inna pieśń, inna opowieść w postaci dźwięków. Każda pieśń przeznaczona była dla innego kotofaga. Niestety, nawet jeśli trafiła do jego uszu, nie zawsze oznaczało to, że trafiła do serca. A tylko w polu serca mogła zapuścić korzenie i stać się jego osobistą pieśnią serca. Miało to związek z gotowością mieszkańców wyspy na przyjęcie do siebie, do swojego serca tej jednej, jedynej, wyjątkowej, przeznaczonej dla niego pieśni. Kto raz ją usłyszał, już nie mógł zapomnieć. Kto przyjął ją do swojego serca, nie mógł, nie chciał żyć jak dotąd. Zmieniało się widzenie świata. Ze świata myśli wchodziło się w świat uczuć. Kotofag Lucia była murmurką. Murmurka to arcykapłanka, która uzdrawiała dźwiękiem mruczenia. Mistrzyni w swoim fachu. Pinio, zwiadowca wojownik, i Basza, Pusio, nieformalny władca wyspy, byli jej doborowymi towarzyszami oraz elitarnymi mieszkańcami Wyspy Kociej Mgły. Dzień był mglisty, pochmurny, ale ciepły. Nasi bohaterowie od dawna szykowali się na niebezpieczną misję. Czekała ich wyprawa do krainy magicznych przedmiotów. Czas drapieżnego ziarna jeszcze nie nadszedł. Kotofagi z niecierpliwością oczekiwały momentu, gdy miękkie drzewa zaczną zrzucać swoje owoce. Długo przygotowywały się do tej chwili. Wiele przeszły i czuły wreszcie gotowość przyjęcia osobistej pieśni serca. Żaden z nich nie wiedział, o czym będzie śpiewać ziarno i jakie marzenia drzemiące na dnie ich serc obudzą się do życia. Bohaterowie mieli jednak świadomość tego, że kiedy ich serca usłyszą swoją pieśń, będą mogli udać się na główny plac wyspy, gdzie rośnie drzewo dzikiej krwi, napić się soku, a marzenia zaśpiewają w ich duszach. Śmiało, z rozmachem i odwagą wypuszczą z siebie słowa, a te, jak nici przędzy, utkają nową drogę ich przeznaczenia, za którym podążą. Zdanie, które każdy kotofag nosił w sercu od urodzenia, brzmi: a słowo ciałem się stanie i wtedy nabierze ono znaczenia i pełnego wymiaru.
Dni wlekły się leniwie, a jednak przyjemnie. Czas upływał na zabawie, posiłkach, rozmowach. Wyspa Kociej Mgły roiła się od kotofagów różnej maści. Wielkie, małe, malutkie, kolorowe, czarno-białe, bure, wesołe, smutne, zabawne i męczące. Do wyboru, do koloru. Wygrzewające się w słońcu, skaczące, prychające, śpiące i marudzące. Było miejsce dla każdego. Niczego nieświadomi mieszkańcy jedli swoje życie w zgodzie z rytmem wyspy, porami dnia i pogodą. Zbliżał się jednak dzień przejścia. Nic już nie miało być takie jak dotąd. O tym mówiły kolorowe kłębuszki. O tym mruczała w ciche i gwieździste noce murmurka Lucia. O tym wreszcie opowiadała w swoim oddechu Alfa. Niezwykła istota w skórze wilka, mieszkająca na obrzeżach wyspy, pilnująca bezpieczeństwa krainy kociej mgły i jej mieszkańców. Nikt nie słuchał, nikt nie chciał słuchać, bo tak wygodniej. Pozornie łatwiej. Nie widzieć, nie słyszeć, nie czuć. A kiedy działo się coś, co sprawiało ból, nie tylko fizyczny, ale ból duszy, zawsze można było poszukać winnego. Zrzucić odpowiedzialność na kogoś, na los, na sytuację. Dzień przejścia zwiastował zmianę. Nic we wszechświecie nie jest stałe. Wszystko płynie, wszystko ulega przeobrażeniu. Jedyną stałą i pewnikiem jest ciągła transformacja. Dzień przejścia miał przynieść przeobrażenie. Przejście od wiem do czuję. Przejście ze świata rozumienia do świata uczuć i czucia. A ciało miało stać się kompasem i drogowskazem na nowej ścieżce. Nikt nie spodziewał się, że ten dzień nadejdzie tak szybko i że będzie związany z odejściem Alfy ze świata fizycznego. Kiedy nadszedł, poczucie bezpieczeństwa u wszystkich zatrzęsło się w posadach. Alfa wiedziała i czuła od dawna, że jej czas na wyspie się kończy. Przeszła na drugi brzeg, a jej domem, domem dla jej duszy, stały się teraz skały wytchnienia. Ciało pozostawiła na wyspie, oddając je Matce Ziemi. Dotąd jej oczywiste bycie było jak oddech, a nagle oddechu zabrakło. Pustka, która pojawiła się po przejściu Alfy, była tak cicha na zewnątrz i tak strasznie głośna wewnątrz. Dusze mieszkańców krzyczały, szukały ukojenia, otulone bezbrzeżną tęsknotą. Potężna istota w skórze wilka.
Wielka, piękna, o mądrych oczach i głębokim spojrzeniu. Dyskretna w swoim byciu, a jednak trudno było o niej nie pamiętać i jej nie zauważyć. Basza Pusio od urodzenia, gdy stracił swą biologiczną matkę, traktował ją jak jedyną rodzicielkę. Pełen ufności nieraz niepokoił Alfę swą oczywistą miłością, pojawiając się nagle i wtulając w jej miękkie ciało. Alfa nie była zbyt wylewna, jej tolerancyjną postawę i dostojne przyjmowanie wtuleń Baszy Pusia można było uznać za przejaw wielkiej sympatii wobec niego. Ciało Alfy odeszło. Pozostał jednak jej duch jako pocieszenie dla wszystkich, którzy ją kochali. Wiele jeszcze czasu upłynie, zanim mieszkańcy znajdą pocieszenie w energii, którą nadal roztaczała nad wyspą. By mogło się to stać, konieczne było zejście głębiej. Z umysłu, ze świata myśli, niezgody, rozpaczy i lęku o przyszłość, w świat serca, świat, gdzie mieszkają zaufanie, wiara, pamięć, zgoda na to, co się wydarza. Miłość, która mieści w sobie wszystko, obejmuje światło i cień.